Także schronienie przed deszczem już prawie mamy gotowe. Jeszcze zostaje z drugiej strony trochę naciągnąć. Cały czas pada, jest dość zimno, więc e, musimy to fajnie sobie zrobić, żeby po prostu nie moknąć.
Szałas mam gotowy. Schronienie. Ech, już nam na głowę nie, nie pada. Także jest nieźle. Tak to wygląda właśnie w środku. Jest naprawdę przytulnie. <coughs> E, można by to było <laughs> zamieszkać. Teraz tak, mamy już zadaszenie. Teraz musimy pomyśleć nad ogniem. Bo tak jak mówię, to nie jest lato. Nie ma plus dwudziestu, jest dość zimno. Ale coś tam jeszcze będę musiał zjeść. E, także no jest mokro, a muszę gdzieś znaleźć rozpałkę, więc staramy się coś tutaj konkretnego zorganizować. Dobra, działamy teraz z ogniem.
Okej, rozpaliliśmy ogień. W takich warunkach jest naprawdę ciężko. Trzeba być w takich warunkach, prawda, żeby dopiero się przekonać o tym, bo czasami jak jest sucho, to wydaje nam się, że wszystko jest proste. No, a jest mokro, także trzeba się napracować trochę, żeby, żeby nam to wszystko działało. Dobrze. Powiem wam jedno, kruszyna nie nadaje się na zrobienie grilla, ale już nie będę wybrzydzał. Wszystko jakoś postaram się to powiązać korzeniem, ale korzenie się nadają fajnie do wiązania z kruszyny, to tak nazywam. E, więc powinno się utrzymać, no chyba że nam się połamie to wszystko, ale jakoś delikatnie postaramy się tego używać.
Prawdę mówiąc, biwakowanie, bushcraftowanie w lesie jest przyjemne, ale też e, trzeba po prostu dużo się napracować, żeby to wszystko funkcjonowało tak jak trzeba. Ale co? Ale odpoczynek też jest ważny, dlatego jeśli nic nie robimy i no, potencjalnie mamy wszystko przygotowane, także i mamy chwilę wolnego, na, w takim razie poświęćmy ją e, na odpoczynek. To jest najlepsze wyjście, nie krzątajmy się, tylko po prostu o, poleżenie w hamaku jest czymś po prostu ekstra. Opcja turbo podgrzewania. Jeśli mięso ładnie odchodzi nam od ości i jest białe przede wszystkim, to jest już znak, że ryba jest gotowa i możemy ją jeść. Zresztą chyba z każdym mięsem tak jest, że jeśli łatwo się oddziela od szkieletu, wtedy nadaje się do jedzenia. Mm, bardzo dobre. O, jest naprawdę ekstra.
Co jeszcze? No hamak świetnie się sprawuje. Eee, zadaszenie tak samo. Jeszcze mam fajnie, bo w maskowaniu takim oro, tak, woodland, jak to lubią nazywać, także no jest super. W hamaku pełen relaksik, także naprawdę ekstra sprawa. Eee, wiadomo, nocleg jak najbardziej możliwy. Podstawowa rzecz w hamaku, izolacja. W tej chwili jest naprawdę fajnie, ciepło, przyjemnie tutaj z góry, jednak z dołu czuć, e, czuć chłód. Wiadomo, ten materiał jest naciągnięty, naciśnięty w tej chwili i, i czuć ten chłód. Także izolacja, tak? Hmm, podstawowa sprawa. Przynajmniej przy, przy takiej pogodzie, tak? Gdzie temperatura w dzień osiąga maksymalnie gdzieś tam trzy cztery stopnie, no w nocy wiadomo spada do zera, a może czasami niżej, także jest różnie i, i nocleg chyba nie byłby komfortowy, gdybyśmy po prostu marznęli. Więc, więc izolacja, tak. A poza tym jest ekstra. <laughs> Rybka zjedzona, wiadomo, lubię rybę, <laughs> dlatego dzisiaj była ryba z ogniska. Szkoda, że nie ma wina, bo chętnie bym <laughs> popił teraz winem tą rybę, ale jest naprawdę fajnie. Pogoda nam się trochę ustabilizowała, bo jak tutaj przyszedłem, to, to padało, wiało i w ogóle mordowałem się, żeby rozpalić ogień, bo wszystko mokre. No a teraz jest gitek. Teraz jest luz. I odpoczywamy.